Odcinek 7. Strony świata, a nasz dom. Jeśli chodzi o usytuowanie budynku według stron świata, z której słonko wstaje strony, a gdzie zachodzi, gdzie będzie wpadało do naszego salonu, no, takie pytania na pewno nas nurtują. Architekci monumentalnych budynków już od starożytności zawsze zwracali na to szczególną uwagę. Zazwyczaj dlatego, by wykorzystać światło słoneczne na korzyść budynku, by przekazać jakąś symbolikę, czy też by oświetlona fasada wyglądała efektowniej. My także światło słoneczne powinniśmy maksymalnie wykorzystać na naszą korzyść. To przecież darmowa energia. Pomyślmy, w jaki sposób słońce może nam towarzyszyć w ciągu dnia. Rano, podczas śniadania w jadalni, promienie słoneczne budzą nasz organizm podczas smarowania bułeczki masłem od wschodu. Uważam, że dobrze, kiedy takie promienie wpadają także do kuchni. Jednak w kuchni zawsze jest ciepło od gotowania, więc nie przesadzajmy z tym słońcem. Światło dzienne może docierać tam do nas także od strony północnej, gdzie zazwyczaj jest ciemno. W ostatnio modnych kuchennych oknach, takich narożnych, to idealne rozwiązanie. Północ i wschód. Duże otwory okienne towarzyszą pokojom i salonowi. Poza światłem dostarczają nam pożądane w chłodne dni ciepło. W domach pasywnych wykorzystuje się je bardzo mocno. Nawet buduje się takie pułapki na promienie słoneczne, które są w ciemnych kolorach, nagrzewają się i oddają później ciepło w pomieszczeniu. Ale pamiętajcie, że latem możemy mieć efekt szklarni, dlatego pomyślmy od razu, jeśli mamy duże przeszklenia, o żaluzjach, zasłonach, osłonach słonecznych czy roletach, byśmy mogli się latem od tego nadmiaru energii osłonić. Jeśli chodzi o rolety zewnętrzne, zwane potocznie mylnie antywłamaniowymi, musicie pamiętać już na etapie zalewania nadproży, że mają one około 20 cm grubości, co oznacza, że jeśli chcemy, by skrzynki schowały się nam w warstwie styropianu, to trzeba te nadproża zagłębić tak chociaż o 5 cm, w zależności od tego, jak grubą warstwę tej planowanej izolacji będziemy mieli. A pamiętajmy jeszcze o tym, by między skrzynką a roletą skrzynką rolety a tym odchudzonym nadprożem zmieściło się jeszcze te 2-3 cm twardego styropianu, no bo beton nam przewodzi mocno chłód i żeby nie był mostkiem termicznym. Co ze stroną północną, to na które słońce nie świeci? No, rośnie tam mech i porosty. <laughs> Oczywiście to naturalne, ale po chłodnej i ciemnej stronie możemy zlokalizować poza kuchnią spiżarnię przy tej kuchni, pomieszczenia techniczne, garderobę, łazienki, ewentualnie wejście i wiatrołap, klatkę schodową, jeśli musimy mieć schody. Jeśli chodzi o schody, to zapraszam do obejrzenia odcinka o schodach. Czy warto, jakie i ile kosztują. Sypialnia może być z oknem na zachód, jeśli nie lubisz, kiedy słońce budzi cię z rana, bo nie wiem, pracujesz na nocki. Jeśli jednak żyjesz według zegara słonecznego, no to śmiało możesz spać w pokoju z oknem wysuniętym na wschód, czy po prostu na południe. Okna według mnie im większe, tym lepsze, gdyż światła nigdy nie za wiele. Ale pamiętajmy, że nawet najlepsze wielowarstwowe szyby przewodzą ciepło i zimno, bardziej chodzi tu o zimno, znacznie bardziej niż ściana, nawet taka bez izolacji. Czuć to siedząc przy mroźnej pogodzie. Także nie przesadzajmy też z tymi przeszkleniami. Strony świata są ważne także przy planowaniu tarasu. Ja najbardziej lubię, zwłaszcza letnią porą, tarasy od wschodu, gdyż do południa są świetnie oświetlone, a po południu, po pracy, kiedy wracamy, budynek rzuca cień, co pozwoli nam odetchnąć w komfortowych warunkach. Taras od północy nie jest zbyt dobrym posunięciem, gdyż będzie tam zawsze chłodno, mokro, śnieg będzie długo zalegał, a mech będzie miał wspaniałe warunki do rozwoju, co będziemy widzieć później po meblach ogrodowych. Południowa strona, która jest oświetlona niemal przez cały dzień, to także dobre miejsce na taras, ale też i ogródek, no i na ewentualną elektrownię słoneczną, która mogłaby znaleźć się na dachu. Dlatego na działce przed budową warto spędzić kilka letnich dni, by lepiej dostosować naszą przyszłą inwestycję do nas samych. Odpowiednia dawka światła słonecznego to także lepsze samopoczucie, zdrowie dla nas i naszej rodziny. A to niezbędne do długiego i szczęśliwego życia, a właśnie takie macie wieść w swoim nowym domu. Jeśli uważasz, że to, co mówię, jest dobre, daj lajka.